Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Dzisiaj tutaj, jak widzicie, mam załadowane siano na przyczepie i z tym sianem jadę do Sebastiana. No niestety nie było jakiegoś tam strasznie dużego zainteresowania tym sianem. Na początku troszeczkę żeśmy, że tak powiem, tego siana sprzedali, trochę żeśmy dali naszym krowom, no ale ze względu na to, że ja mam duży zapas, po prostu no chcę się go pozbyć, bo jest mi niepotrzebne. A fajnie, bo z Sebastianem żeśmy się dogadali, że po prostu wymienimy się siano za obornik, bo Sebastian chce je do ścielenia. Także dla mnie to jest jak najbardziej na plus, gdyż po prostu tego obornika zawsze nam brakuje, zawsze jest go mało, dlatego też fajnie, że uda się trochę towaru na pole wziąć, bo zawsze będzie inaczej się rodzić. Też tych działek konwencjonalnych troszeczkę mamy, z niektórych działek żeśmy zrezygnowali, ekologicznych, także jest miejsce, gdzie sypać, a nasz obornik będzie po prostu szedł tylko na działki ekologiczne, ale też wiadomo, że tego no nie ma strasznie dużo. Także co, lecimy do ciągnika i w trasę. Jesteśmy na miejscu, ja rozpinam pasy, zaraz Sebastian przyjdzie, ładowarka już stoi. I lecimy z tematem. Tutaj też burtę zapiąłem trochę inaczej, ze względu na to, żeby po prostu ten kraniec mi o nią nie zahaczał, bo belki się nie mieszczą. Mamy tutaj pomysł, żeby to przerobić i zrobić po prostu takie typowo do transportu już tylko bel, bo to jak była wcześniej tamta prasa, to nieraz się udało zamknąć, a 100 nie ma szans, żeby to się po prostu zamknęło. Także ja rozpinam pasy i czekam na Sebastiana. I Sebastian rozładowywuje. Ja też mocno nie dobijałem tego siana, bo nawet jak z Sebastianem rozmawiałem, wiecie jak to jest. Pierwszy rok żeśmy mieli pasówkę, nie wiedziałem jak tam dokładnie tak samo robić. Poza tym mam tam taki zaworek do wymiany od ustawiania ciśnienia, ale mówię, żeśmy tak robili, żeby nie były strasznie mocno zbite, no ale też nie są totalne flaki. No i co? I tak widzicie, przyszło na to, że siano idzie na pościelenie, a będziemy po prostu od Sebastiana przywozić obornik. Także też na pewno coś z tego nagramy. Prawdopodobnie będziemy wozić case'em tym, którym żeśmy sieli. Osoby, które tutaj na Instagramie nas obserwują, to na pewno widziały. Tu na przyczepie, jak widać, są dodatkowe światła, bo ostatnio ojciec burty nie zamknął i przeciął przewód, a że trzeba było szybko jechać ze światłami, bo to jest 20 km, to żeśmy po prostu, że tak powiem, zapasowe założyli. Także robota powoli leci, zaraz się przejdziemy pewnie do krów jeszcze u Sebastiana, bo nieraz tam na Instagramie takie pytanie jest, jak tam u kolegi, jak tego, no to zaraz się najwyżej przejdziemy u Sebastiana, jak tam u niego jest, tym bardziej, że ta nowa wiata fajna jest, naprawdę. A jeszcze w oddali widać tutaj Rafała. Kurczę, tutaj jak się patrzy, tak w PGR-ze wszystko.
Także co, już o, prawie rozładowane, zapinamy burty, idziemy szybko się przejść i do domu. I jesteśmy pod wiatą Sebastiana. Ale fajna ta wiata, ci powiem szczerze, że kurczę, jak się tak naprawdę pozamyka z boku, to nie wieje tu praktycznie nic, co?
No jak kurtyny zamknięte, tak, to nie wieje.
No. I one lepsze trochę są jak te takie szmaciane, nie? Bo u Rafała chyba szmaciane są, czy też takie?
Chyba ta... Nie, nie, nie.
Też takie? Jak gdzieś ostatnio tu widziałem u nas takie szmaciane ktoś miał. Takie coś jak ja mam u siebie pod wiatr, ale to się do niczego nie nadaje. Proszę, dziewczyny sobie ładnie jedzą. Sebastian sianem zaraz będzie ścielił, także niedługo można się spodziewać, że będziemy wozić. No właśnie. Także co? Siadamy do ciągnika i lecimy powoli do domu. Ja tutaj już powoli, powoli dojeżdżam do nas, do miejscowości. Dosyć szybko się udało wrócić do Sebastiana. Miałem jechać wczoraj, ale strasznie szybko zrobiło się ciemno. A wiadomo, jak to jest jechać z belami. Wolałem jechać, żeby po prostu widzieć w lusterkach, czy mi w razie co nic nie spadnie. Dlatego puściliśmy się rano. Zaraz też będę jechał na pole, bo tam jeszcze mam podokańczać kilka rzeczy. Będziemy jechali naszym K610. W ogóle OK będę musiał nagrać, jak żeśmy już go odebrali z serwisu, co było, jakie były dokładnie przyczyny i w ogóle. Ale to musicie mi dać chwilę, bo naprawdę sporo roboty jest w ostatnim czasie. Mało czasu jest, że tak powiem, dla siebie. Wydawało się, że jak już wszystko z pola się pozbiera, posieje, to człowiek będzie miał więcej czasu, a tego czasu aż tak strasznie nie ma. No ale co zrobić? Już tutaj, jak widać, dojeżdżamy do Żeliszewa. Ja zaraz sobie odstawię ciągnik. Tam jeszcze w ogóle w karze wymieniali akumulator, bo padł nam. Było niby wszystko dobrze. Akumulator miał tam chyba ze 3 lata. No i wysiadł. No ale co zrobić? Teraz wszystko robią takie, że pochodzi trochę i tak naprawdę trzeba to wymieniać. Dajcie mi znać, czy chcielibyście jakieś filmy, jak będziemy robili porządki, bo no, przed świętami na pewno będę robił trochę porządku tutaj w parku z drzewem, ze wszystkim. Także dajcie znać, czy byście chcieli coś takiego oglądać. Ja na pewno jeszcze jak będziemy od Sebastiana wozić obornik, to będę chciał też coś z tego nagrać, tym bardziej, że najprawdopodobniej będziemy jeździć jego case'em, którym żeśmy notabene sieli zboże.
Też z siania miałem nagrać film, nie nagrałem, bo ze względu na to, że nie miałem też do końca do tego głowy, bo to też taka była szybka akcja, wiadomo jak to jest, jak nie ma się swojego ciągnika, tylko się pożyczy i trzeba szybko w miarę to ogarnąć. Ale się udało, zboże fajnie powschodziło, ale już wiadomo, że z takiego agregatu po prostu wygląda to no, na pewno lepiej, jak siane było wcześniej. Ja to już skręcam do siebie. Zapraszam Was oczywiście na naszego Instagrama i co, widzimy się w kolejnym vlogu.